Jest wiele parametrów opisujących pracę pompy ciepła, ale tak naprawdę należy zwrócić uwagę na trzy. Jest to współczynnik efektywności energetycznej COP, który określany jest dla powietrznych pomp ciepła przy parametrach A2 W35 i powinien on wynosić około 4, natomiast dla gruntowych pomp ciepła określany jest przy parametrach B0 W35 i powinien on wynosić około 5. Drugim bardzo ważnym parametrem ze względu na system ogrzewania jest maksymalna temperatura zasilania, jaką pompa ciepła może osiągnąć przy najniższych temperaturach zewnętrznych, np. minus 20 stopni Celsjusza. Trzecim bardzo ważnym parametrem z punktu widzenia naszego otoczenia jest poziom hałasu, jaki pompa ciepła generuje. I dla cichych urządzeń poziom hałasu wynosi około 60 dB samego urządzenia. Natomiast w niedalekiej odległości, około 5 metrów, poziom hałasu powinien wynosić około 40 dB.